B M X, elektryk, miejski.
Gravel, M T B. Co wybrać na pierwszą komunię?
Cześć, witamy Was na kanale centrum rowerowe kropka p l i w dzisiejszym odcinku wraz z Mateuszem porozmawiamy sobie o rowerach na pierwszą komunię.
Taka moja rola, że na początku odcinka pytam Cię o jakieś takie specyficzne rzeczy.
Dawaj, Mati.
E, pamiętasz, jakie masz skojarzenia ze swoją pierwszą komunią?
A, do dzisiaj nie mogę znaleźć kopert.
W sumie, w sumie trafna uwaga, bo ja, bo ja też nie. E, ale przechodząc do meritum, to początek maja to taki czas, gdzie rzeczywiście szukamy rowerów dla młodych osób, dla, dla młodocianych. E, no i z racji z komuniami, tak? No jest to po prostu czas, gdzie najczęściej te rowery są kupowane, więc chcielibyśmy Wam dzisiaj trochę pomóc w tym temacie i pokażemy kilka naszych propozycji.
Zapraszamy do odcinka. Dobra, Mati, pierwszy rower, który przygotowałem na dzisiaj, to WOOM Off pięć. E, rower na aluminiowej ramie, e, hydroformowanej. I teraz, mimo że rama jest, słuchaj, e, aluminiowa, to widelec jest karbonowy, co jest w ogóle świetne, nie?
O, to mnie fajnie zaskoczyłeś tutaj, bo to jest dobre rozwiązanie i stosowane raczej, nie spotkałem się jeszcze w rowerach dla dzieci z takim rozwiązaniem, bo jest to rozwiązanie stosowane bardzo często w ogóle w rowerach gravelowych, e, tak, ba- bardziej profesjonalnych.
Już takich profesjonalnych, nie?
Jest to rozwiązanie, wiadomo, troszeczkę droższe, ale pomaga nam zachować niską wagę, a przy okazji karbon ma to do siebie, że tłumi drgania.
Tak. E, jeżeli chodzi o opony, e, firma Schwalbe, nie trzeba przedstawiać, agresywny bieżnik, e, na pewno wjedzie tutaj, e, w każdy teren i damy sobie radę na tym rowerze. E, fajne pedały z agresywnymi pinami, to też dodatkowo nas na tym rowerze będzie lepiej utrzymywać. Jeżeli chodzi o, o sprzęt, no to jest to SRAM X pięć, bardzo fajny, bardzo fajna firma. E, tutaj, e, tak, tak samo czy, czy Shimano, czy SRAM, to myślę, że to jest tutaj bardzo wysoka półka.
No czołówka w zasadzie z Shimano, tak? No dwie, dwie najbardziej znane firmy.
E, na co zwróciłbym uwagę, mm, to dostosowane mniejsze, e, klamkomanetki, tak.
Klamkomanetki.
Tutaj zmiana biegów nie powinna stwarzać większego problemu. Hamulce hydrauliczne, więc z hamowaniem nie będzie żadnego problemu. E, generalnie bardzo ciekawy rower, super malowanie, e, matowy, nie brudzi się, nie palcuje, więc myślę, że też tutaj, jeżeli chodzi o utrzymanie w czystości, e, będzie to bardzo fajna opcja.
Fajne, bo też y, trzeba zwrócić uwagę, że to jest w ogóle napęd jeden na dziewięć, co też jest y, rzadko spotykane, bo jednak jed, jeden blat z przodu raczej nie występuje w rowerach dziecięcych.
Jeden blat z przodu.
Najczęściej jeszcze się ładuje napęd jakiś tam trzy na siedem, trzy na osiem, a tutaj Po pierwsze, jakby jeden blat z przodu w zupełności wystarczy, bo powiedzmy sobie szczerze, dzieciaki nie będą jeździć na tych najcięższych przełożeniach, więc jest to niepotrzebna, niepotrzebne dodawanie dodatkowych części i po, dzięki temu ten rower jest znowu lżejszy, a dla dzieciaka no, rower powinien być po prostu lekki, on ma być przyjemny, tak?
Fajne rozwiązanie na pewno. Mhm.
Ma sprawiać dzieciakom radość z jazdy i żeby bez problemu mógł, nie wiem, na klatkę wtargać ten rower na, nie wiem, drugie, trzecie piętro, tak?
Mhm. Mati, wiesz, że lubi piasty. Posłuchaj tego.
No, no ładnie, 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 ładnie działa, to prawda.
Ha, ha. Zawodowo, co?
Fajny rowerek.
Fajny rower, polecamy.
Kolejny fajny rowerek to Superior F L Y, rower z przeznaczeniem dla dziewczynek. Fajny pastelowy zielony kolor, rama aluminiowa i tutaj na wstępie dodałbym taką anegdotkę, bo o tym wcześniej nie mówiliśmy. Mamy przy, przy wyborze ramy możemy się zastanowić między ramami stalowymi, aluminiowymi i karbonowe raczej w rowerach nie występują, to prawda.
Karbonowe raczej w rowerach dla dzieciaków rzadko kiedy, nie? Albo nawet nie występują.
I aluminium ma jedną ważną zaletę, znaczy nawet nie jedną, bym powiedział dwie. Dwie ważne zalety.
Nie zardzewieje.
Tak, po pierwsze nie zardzewieje, a wiemy, że dzieciaki nie do końca szanują rower, bo tu rzucą, tam rzucą, tworzą się, <laughs> tak, tworzą się ryski, czasami zostawiane przecież gdzieś na deszczu, pod blokiem, pod domkiem, więc yy, miałby dużo sytuacji, żeby zardzewieć, ale aluminium nie rdzewieje, a do tego jest po prostu lekkie, tak, więc te rowery yy, dla dzieciaków są też troszeczkę lżejsze.
Wiemy po sobie. <laughs> Tak. Mhm. Matowe malowanie też y, spowoduje, że nie będzie tak się brudził. Nie palcuje się ten rower, więc to też dodatkowo pomoże w utrzymaniu w czystości.
To prawda, prosty napęd Shimano Acera jeden na osiem, także w zupełności wystarczający napęd, bez, bez udziwnień.
Żeby się fajnie rozpędzić. Cienkie opony też yy, na pewno w tym pomogą.
Tak, tak. Hamulce V-brake'i, można by powiedzieć, że jest to rozwiązanie trochę staromodne, ale ja się z tym nie zgodzę, ponieważ właśnie w takim tani serwis samemu można to wyregulować, nie trzeba jeździć i, i wydawać pieniędzy, pieniędzy na serwis w razie czego.
Słuchaj, tani serwis przede wszystkim.
I ja sam w swoim takim rowerze dojazdowym do pracy mam V-brake'i i szczerze mówiąc nie zamieniłbym tego akurat na tarczowe, bo nie jest to rower, którym byśmy mieli jeździć.
W tym rowerze byłby to trochę przerost formy nad treścią, nie?
Tak, nie, nie chodzi o to, żeby tam teraz zjeżdżać z, z górek.
Tak, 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 tak.
Także uważam w ogóle, że to jest taki idealny przykład roweru, który po prostu ma wszystko to, co mieć powinien, nie ma więcej, nie ma mniej i jest idealnym rowerem po prostu dla dziecka w tym wieku.
Do sprawnego przemieszczania się na wygodnym siodełku Selle Royal, które bardzo lubię.
Tak, to prawda.
<laughs>
To się zgadza.
Mati, kolejny rower, CRUSSIS E-ATLAND sześć osiem. Jest to rower elektryczny z baterią Panasonica, która starcza według producenta do stu dwudziestu kilometrów na pełnym naładowaniu.
O kurczę, no to już całkiem fajnie.
Wyposażony w fajne, grube, agresywne, jeżeli chodzi o bieżnik, opony Maxxisa.
No to już powiem Ci, że tutaj jest naprawdę, to jest chyba ponad dwa cale, także kawał, kawał opony na pewno na, na ziemi idzie ostro.
Fajny rowerek na dobrym osprzęcie, albo nawet bardzo dobrym, bo jest tu SRAM zamiennie z Shimano, zarówno jeżeli chodzi o przerzutkę, jak i hamulec.
Tak, występuje w wersji albo, albo w wersji całej SRAMa, albo całej Shimano, to prawda.
E, mamy ogólnie amortyzator, który możemy zablokować, więc generalnie chyba wszystko, co, co potrzeba w tym rowerze jest. E, wspomnijmy może w ogóle o, o całej idei roweru elektrycznego.
Tak. To jest mega ciekawa kwestia, bo wiele osób nie zdaje, jakby wiele osób ma takie wyobrażenie, że rower elektryczny to jest prawie skuter, że se wsiadasz i jedziesz, nie?
Dokładnie.
A to tak nie do końca wygląda, bo rower elektryczny w zasadzie tylko wspomaga twoje, twój wysiłek i pozwala się mniej męczyć, ale nie wcale męczyć, więc rower elektryczny tylko do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę wspomaga cię, powyżej już w ogóle silnik jakby nie współpracuje dalej, nie?
Tak, tak.
Więc nie możemy się też rozpędzić do czterdziestu na godzinę i po prostu sobie jechać na, jak na skuterku.
Dokładnie.
Ja też zawsze się tak trochę podśmiechuję, że ta dzisiejsza młodzież taka leniwa, jeszcze tutaj im teraz kupić rower elektryczny, to już w ogóle niech się nic nie, się nie ruszają, tylko przed kompem siedzą, ale to też właśnie tak nie jest, bo taki rower fajnie, fajnie umożliwia, jeżeli na przykład mieszkasz na wsi, e, masz dojazd daleko do szkoły, no to fajnie zachęcić dzieciaka takim rowerem, żeby sobie jechał, e, jechał tym rowerem do szkoły.
Może tym bez wspomagania niekoniecznie zawsze by mu się chciało, a właśnie to wspomaganie spowoduje, że chętniej na ten rower młodzieniec wyjdzie i do tej szkoły pojedzie rowerem właśnie, nie?
To prawda. No i jeszcze to, o czym rozmawialiśmy w kuluarach, tak, że e, oprócz tego nawet jeżeli po prostu my byśmy chcieli z tym dzieckiem pojechać na jakąś dalszą wyprawę, no to powiedzmy sobie szczerze, no on no naprawdę no musiałby być mega wysportowany dzieciak, tak?
Tata kolarz bez problemu na osiemdziesiąt kilometrów może zabrać swoje młode y, potomstwo i, rozumiesz, zrobić fajną trasę ze wspomaganiem elektrycznym.
Tak. Dokładnie. No i jeszcze jakby jedna istotna kwestia jest taka, że to też nie jest tak, że jak bateria się rozładuje, że nagle kaput i rower nie jedzie. No nie, no to ten rower, ten silnik elektryczny służy tylko do wspomagania. Jeżeli on się wyładuje, to dalej jest to pełnoprawny rower.
Nie będzie po prostu tego, tego wcześniejszego wspomagania, o którym mówiliśmy.
Normalnie można, tak. On jest trochę cięższy, ale dalej można nim normalnie jeździć i nie ma żadnego problemu.
Dokładnie tak.
Kolejny rower to niewątpliwie, Adam, gratka dla mnie. Zobacz, jaki ten rower jest po prostu ładny.
Słuchaj, wygląda jak miniaturka profesjonalnego gravela.
No to prawda, bym powiedział, że nawet nie miniaturka, bo jest to pełnoprawny gravel dla młodych adeptów sztuki gravelingu. Rower N S Bike Rag Plus Junior. Gdybym był w wieku komunijnym i bym takim rowerem podjechał pod szkołę, to <laughs> niewątpliwie dziewczyny byłyby pełne podziwu, a koledzy z klasy by po prostu zazdrościli. Ale dobrze wiemy, że generalnie ten rower nie do końca do tego służy. Jeżeli chodzi o sprzęt, mamy tutaj grupę Advent od firmy MicroShift, napęd jeden na dziewięć, także w pełni wystarczający, szeroki zakres przełożeń, Naprawdę możemy tutaj,
Na pewno pozwoli się dobrze rozpędzić, tym bardziej, że opony tak samo są tutaj dostosowane do gravela, bardzo wąskie, z ciekawym bieżnikiem.
tak, tak i bieżnik typowo gravelowy.
Tak, tak, tak.
Hamulce tarczowe, z tym, że mechaniczne. Ja bym powiedział, że szczerze mówiąc to chyba jest raczej zaleta akurat w tym, przy, w tym przypadku.
Nawet, nawet lepiej.
Po pierwsze łatwiej jest taki, takie, takie hamulce utrzymać w sprawności, można je samemu, tak, tańszy serwis, a po drugie, no wiadomo, dzieci są trochę lżejsze, więc to hamowanie w pełni wystarczające hamulce mechaniczne.
Tańszy serwis. Na pewno dobry na dojazd do szkoły, ale też weekendowo i po szkole można wybrać się gdzieś dalej, może z tatą kolarzem.
Tak, bo można sobie zadać pytanie, dla kogo ten rower, że to już może trochę taki przerost formy nad treścią, ale nie do końca, tak, bo mi się wydaje, że taki rower gravel to jest w ogóle mega fajna sprawa na rozpoczęcie swojej przygody z trochę takim może bardziej profesjonalnym zacięciem, gdzie, gdzie tam mamy te takie sportowe zacięcie, chcielibyśmy troszeczkę bardziej może profesjonalnie pojeździć, no i przede wszystkim jeżeli mamy tatę lub mamę pasjonatę, pasjonata kolarstwa, to możemy z nim sobie fajnie pojechać na dalsze trasy, a koła dwadzieścia sześć cali w pełni, w pełni pomogą tutaj zrealizować te marzenia.
Każdy kolarz od czegoś zaczynał. Fajnie, że dzisiaj można zacząć swoją przygodę od tak profesjonalnego sprzętu.
Tak, to prawda.
Kolejna propozycja Unity Ravello w kolorze białym. Czemu mówię o tym, że w kolorze białym? Bo jest też kolor czarny.
Dokładnie.
Rower miejski na typowo fajnych, wąskich oponach, które w połączeniu z trzema przerzutkami, które też w zupełności tutaj wystarczą, pozwoli fajnie przemieszczać się po mieście.
No tak.
Bardzo fajne jest to, że w pakiecie dostajemy tutaj fabrycznie zamontowane oświetlenie pełne i przód, tył. Dostajemy błotniki, bagażnik, bardzo wygodne, szerokie siodełko z amortyzacją, regulowaną kierownicę na mostku, także będziemy mogli sobie ten rower dostosować po prostu pod swoją potrzebę, nie?
Tak. Mam, mamy też tutaj taką fajną osłonkę, która osłoni nam spodnie, spódnicę lub sukienkę przed łańcuchem. I ogólnie mam takie wrażenie, że jeżeli kobieta lub dziewczyna wyobraża sobie swój rower marzeń, to on właśnie tak wygląda, jak taki typowy miejski holenderski rower, gdzie możemy sobie z przodu jeszcze zamontować koszyczek, wrzucić tam jakiś plecaczek, torebeczkę, pojechać nim na jakąś fajną przejażdżkę do parku, do szkoły, na zakupy i po prostu bomba.
Moja siostra w tym koszyczku wozi na przykład pieska swojego.
O, widzisz, tak, no to tak mi się kojarzy taki e, filmowy właśnie wizerunek takiego roweru, gdzie wsadzamy tam e, pieska.
Świetna sprawa. Tak, tak, tak. Także bardzo filmowy, instagramowy, ładny, miejski, praktyczny rower.
Dokładnie.
Polecamy.
Kolejny rower to niestandardowa propozycja i myślę, że Cię troszeczkę zdziwi.
Słuchaj, widzę tu B M X-a, chyba będziemy skakać.
Nie, skakać nie będziemy, ale może jakieś triki porobimy, jak w hashtag Extreme. Co ciekawe, tu taka moja mała anegdotka z życia, bo sam miałem B M X-a, niestety ukradli mi go, ale miałem, miałem to szczęście, że zdążyłem dwa razy w nim nawet złamać widelec.
Ja aż tak agresywnie nie jeździłem na swoim B M X-ie, ale mój pierwszy rower to też był B M X.
A, też B M X, no to super. E, Oxfeld P E G, e, fajny B M X, gruby łańcuch, generalnie standardowy model na stalowej ramie. I tutaj znowu ktoś mnie może zaraz złapać za słowo i powiedzieć: halo, halo, przecież przed chwilą mówiłeś, że aluminium najlepsze dla dzieci i co tu mi wyjeżdżacie teraz ze stalowym?
No ale to by jest B M X, a B M X-y...
Tak, to jest B M X, więc, y, tutaj akurat tak się, tak się składa, że raczej, y, robi się je na stalowej ramie, wiadomo, z różnych stopów, ale generalnie u-, tak, tak, lepiej się...
Stal jest wytrzymalsza po prostu, nie? A ten rower potrzebuje wytrzymałości.
Jeżeli chodzi o to, to standard, y, mm, gruby łańcuch, fajne, szerokie opony, no i gratka dla Ciebie, zakręć sobie.
Mm.
No, nie, ten dźwięk jest fajny, jeżeli ktoś lubi takie smaczki, to jak najbardziej.
Brzmi rasowo.
Y, hamulce, mm, tutaj V-brake'i, fajne, pstrokate, skate'owskie siodełko, no i tyle.
Pstrokate siodełko.
Bardzo dokładnie.
Można robić szpan na dzielni.
Jeszcze pegi możemy sobie przykręcić i też jest spoko.
Opony Mitas.
Jak sami widzieliście, wybór rowerów jest bardzo duży. Mam nadzieję, że to, co powiedzieliśmy, troszeczkę pomoże Wam w ich wyborze. E, ale pamiętajcie, że przede wszystkim istotne jest, żeby Wasze dziecko było bezpieczne, ale też, żeby ten rower im się podobał, bo dzięki temu będą chętniej wsiadać na dwa kółka. Z naszej strony to wszystko. E, zerknijcie na inne nasze filmy. Trzymajcie się, cześć.
To co? Idziemy się pościgać?
No jak?
<laughs>